Pierwotnie nie chciałam w tym roku robić tego zestawienia, bo też nie chciałam koncentrować się na jakiejś konkretnej liście tym razem, dać sobie większy luz, no ale jednocześnie <laughs> zrobiłam na Legimi sobie półkę z takimi książkami, które naprawdę, naprawdę chciałabym przeczytać. I tak w pewnym momencie spojrzałam na tę listę i tam były 22 pozycje. No więc pomyślałam, że okej, dorzucę jakieś dwie i mogę jednak ten film nagrać z taką myślą, że są to właśnie książki, które za mną już chodzą od jakiegoś czasu i naprawdę w najbliższych miesiącach chcę je przeczytać. Mam na nie ochotę, więc to prawdopodobieństwo, że po nie sięgnę, jest zdecydowanie większe niż było rok temu w stosunku do tamtej listy. Tak więc nie przedłużając, oto moje 24 książki na 2024 oraz na kolejne lata, gdybym się nie wyrobiła, no wiadomo. Na start jedyna książka, która była też na liście zeszłorocznej i którą wciągnęłam też na listę tegoroczną, bo nie znalazłam wtedy na nią w zeszłym roku przestrzeni, albo raczej nie miałam potrzeby jej czytać, czyli Roberta Rossi i Giulia Balducci i ich Dochodzę. Jak już wspomniałam kiedyś, to ja w tej tematyce świadomości swojego ciała i rozwoju psychoseksualnego, no to mam całą kolekcję, włącznie z niedostępną na naszym rynku już Ona ma siłę Emilii Nagoski. Co jakiś czas uzupełniam, sprawdzam, co pojawia się nowego. No i dochodzę, czeka na mnie już jakiś czas, więc jeżeli w tym roku poczuję potrzebę sięgnięcia po tego typu książkę, to będzie pierwsza w kolejce. Numer 2 to Grona Gniewu, John Steinbeck. Monumentalna książka, ja się jej trochę boję, tego ogromu, ale jest też audiobook, więc liczę na to, że on mi pomoże łatwiej wsiąknąć w tę amerykańską klasykę. Będę z siebie bardzo dumna, jeśli mi się uda. Dalej książka, którą poleciliście mi pod filmem o bezrożcu, czyli Ostatnia arystokratka Evzen Boczek. Bardzo tęsknię za tym absurdem, który zafundował mi wtedy Stańczyk, więc mam nadzieję, że coś podobnego w tej historii, która dotyczy, zdaje się, rodziny amerykańskiej, która jest czeskiego pochodzenia i wraca do swojej posiadłości w Czechach. Znajdę tutaj coś podobnego, bo to życie na świeczniku nie okazuje się być tak cudowne, jak się spodziewali. Dalej Oczy uroczne, czyli ostatni tom Dożywocia Marty Kisiel. To jest książka, z którą zapowiadałam, że wejdę w nowy rok i tak się stanie na 100%. Absolutnie uwielbiam ten świat, tych bohaterów. Słuchałam w grudniu oddzielnie Szaławiły, więc już tych nowych bohaterów także znam i na pewno przesłucham znowu w audio i to jak najszybciej.
Numer 5 to moje wyzwanie zmierzenia się z klasyką sci-fi, czyli Blade Runner czy Androidy marzą o elektrycznych owcach, Philip K. Dick. Książka, której nie trzeba nikomu przedstawiać, jak sądzę. Mam trochę ochotę na nieco więcej fantastyki w tym roku i też trochę na zmierzenie się z science fiction, więc chyba lepszego pomysłu na start mieć nie mogę. Pod numerem 6 chyba jedyna książka, która trafiła na tę listę przypadkiem. Jakoś tam mi się zaplątała na Legimi podczas sprawdzania Ostatniej Arystokratki, a mianowicie jest to książka Annette Bjergsfeld i Gdy życie zsyła hipopotama. Gdzieś pomieszało mi się to właśnie z Arystokratką i myślałam, że to też jest literatura czeska, a tymczasem jesteśmy w Danii i to jest saga rodzinna, w dużej mierze autobiograficzna. Nie czytałam chyba w życiu nic z literatury z tego kraju, więc oto jest. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Pod numerem 7, jednak na tej fali literatury czeskiej zupełnie niedawno, już w styczniu, wpadła mi w oczy książka Trup na piekielnym wierchu, autor Juraj Červenák. Nie jestem pewna, jak to się wymawia, sprawdzę później przy okazji. To jest kryminał historyczny, koniec XVI wieku i czytałam w opiniach, że klimatem ma coś w sobie z trylogii husyckiej. Tak więc czy to nie brzmi absolutnie cudownie, a do tego jest audiobook, więc nie trzeba mnie dłużej namawiać. Dalej mój klasyk, mój geniusz, którego twórczość albo pokochacie, albo znienawidzicie, czyli wspomniany już przeze mnie wielokrotnie Charles Bukowski, tym razem w wydaniu Historii o zwykłym szaleństwie. Też planuję się za to zabrać z początkiem roku, żeby dobrze w ten rok wejść, a tutaj na pewno się nie zawiodę. No i Bukowski pojawi się na tej liście od razu kolejny raz ze zbiorem opowiadań Najpiękniejsza dziewczyna w mieście. Nie wiem, co ja zrobię, jak mi się skończy to, co wyszło po polsku do tej pory, jeżeli nie wyjdzie nic nowego. Numer 10 trafił na tę listę z dwóch powodów. Pierwsze, kiedyś chyba ta książka, zdaje się, była na liście najbardziej poczytnych tytułów w Wielkiej Brytanii. A po drugie, ja ją mam na półce na Legimi, ale ona z katalogu dostępnych już zniknęła. I chodzi o Morderców tropimy w czwartki Richarda Osmana, a zniknęła zapewne dlatego, że pojawiło się nowsze wydanie pod zmienionym tytułem Czwartkowy Klub Zbrodni. No i to jest podobno ciepła, lekka historia z brytyjskim humorem. W to mi graj, też nie trzeba mnie namawiać. Kolejna to książka, która chodzi za mną już też od dawna i o której wspomniałam przy okazji recenzji Dzwonu Iris Murdoch, ponieważ jest to jej Morze Morze. Nadal nie wiem wiele o tej książce, ale to jest historia reżysera, który kończy swoją karierę i wynosi się do domu w opustoszałej okolicy nad morzem i chce tam trochę niejako rozliczyć się ze swoją przeszłością. Jest w tym opisie coś, co mnie fascynuje i to jest moje przewidywanie bardzo dobrej książki na ten rok. No i to jest też nagroda Bookera z roku 78.
Pod numerem 12 trochę mój powrót do czasów studenckich z książką Skąd Sasza Stanisic. Autor jest uchodźcą z Bałkan, który uciekł do Niemiec po wybuchu wojny bałkańskiej. I ta powieść jest historią autobiograficzną, to są jego wspomnienia i opowieść o jego życiu. Książka więc doskonale wpisuje się w nurt literacki, który nazywa się Migrantenliteratur, czyli literatury migranckiej w Niemczech. Temat, który jest moim konikiem. Ja z tego zakresu pisałam częściowo licencjat, bo pisałam o Hercie Müller, która wprawdzie do tego nurtu stricte nie należy, ale nadal liczą się tu wątki międzykulturowe, międzynarodowe, ale także pracę magisterską już typowo z tego nurtu oraz z analizą dwóch powieści Polaka, który mieszka i wydaje w Niemczech, Dariusza Muszera, którego uwielbiam. Tak więc książka Skąd? Dzięki tej książce wrócę trochę do korzeni moich. Książka otrzymała też najbardziej prestiżową w Niemczech nagrodę, to jest niemiecką nagrodę literacką dla powieści roku 2019, a Wy możecie też ją kojarzyć, ponieważ otrzymała również nagrodę Angelusa w minionym 2023. A dalej Georgi Gospodinow i jego Schron przeciwczasowy. Fascynuje mnie już sam tytuł, a to, co się za nim kryje, na sam start jakoś ogrzewa moje serduszko, bo to jest historia człowieka, który w Szwajcarii zakłada klinikę dla osób cierpiących na Alzheimera i podróżuje z nimi w czasie do tych okresów ich życia, kiedy czuli się najlepiej. Jeśli to nie ogrzewa waszego serduszka, sam ten pomysł, to ja nie wiem, co je poruszy. Dalej absolutny hicior minionego roku, do którego przez minione miesiące też się tak zbierałam, zbierałam, ale zebrać się nie mogłam. Jednak bardzo chcę nadrobić tę pozycję możliwie jak najszybciej, bo wyczuwam tutaj nominację w plebiscycie Lubimy Czytać, więc chciałam świadomie zagłosować na Miasto Jadeitu Fondy Lee. Książka, która była już wszędzie, ale która jednocześnie zbiera właściwie tylko pozytywne opinie, a swoją tematyką w jakiś sposób mnie przyciąga. Może nie jestem przekonana do niej w pełni, ale ten fenomen zeszłoroczny przebił się do mojego umysłu jako ten, który jednak chcę sprawdzić. I kolejna książka to również trochę fenomen zeszłego roku, ale mniejszy mam wrażenie, czyli Nasze imię Legion, nasze imię Bob. Science fiction, które podobno ma w sobie świetny humor i nie jest bardzo ciężkie z tego, co słyszałam, więc mam wrażenie, że również może pomóc mi stawiać moje małe kroczki w tym gatunku. A dla odmiany coś poważniejszego, Zabić Drozda Harper Lee, tytuł, który chyba wszyscy znamy, ale też nie każdy czytał tak naprawdę. A ja myślę, że jestem w takim momencie życia, że mogę się za to brać i zderzyć się z tą historią, chociaż raczej gdzieś w dalszych miesiącach, nie tak na start.
Jako kolejna ląduje tu książka, którą wrzuciłam kiedyś na półkę od tak sobie dla sprawdzenia autorki i pamiętam, że przeczytałam dosłownie dwa pierwsze zdania, potem odłożyłam, ale te zdania były piękne i mnie przyciągnęły. Miłość w cieniu słońca Katarzyny Grocholi. Nie czytałam jeszcze nic pani Katarzyny, ona tak mi się kojarzy bardziej z pokoleniem moich rodziców, gdzieś tam z ekranizacjami i tak dalej, ale chcę faktycznie dać szansę i przekonać się sama, jak twórczość pani Grocholi wypadnie w moich oczach. Numer 18. W zeszłym roku rozpływałam się nad Bezrożcem Petra Stanczika, więc absolutnie, absolutnie chcę zapoznać się z drugą jego książką o niezwykłym już tytule Młyn do mumii. Liczę na równie zwariowaną historię, chociaż ciężko po takim tytule spodziewać się czegoś standardowego. I odkryłam do tego, że jest audiobook w audiotece jednak, więc naprawdę, naprawdę nie mogę się doczekać. To też jest możliwy ulubieniec tego roku. Dalej mam w kolejce kolejny tom serii, którą zaczęłam w zeszłym roku. To jest W mocy wichru Agnieszki Hałas. Jest to trzeci tom serii Teatr Węży. Też czekam na powrót do tego ciemnego, trochę zatęchłego świata pełnego przeciwstawnej sobie magii. Jako kolejna również kontynuacja serii fantastycznej Wschód-Zachód, czyli drugi tom opowieści z Mekhańskiego Pogranicza. Ja w ogóle sądziłam, że ta seria jest jakoś skończona z jakiegoś powodu. Chyba dlatego, że tak długo jest wydawana. No ale nie jest, chociaż nie spodziewam się, że nadgonię nagle cudownie wszystkie te tomy. Jednak mimo wszystko ciągnie mnie do tego świata i liczę na ucztę literacką, tak jak to było z pierwszym tomem. Zbliżamy się powoli do końca i tutaj wyjątkowo jak na mnie thriller, który też obleciał BookTube'a naszego w zeszłym roku, więc stwierdziłam, że okej, sprawdzę, czym się tak wszyscy zachwycają. Pomoc domowa Freida McFadden. Wiem, że teraz w styczniu wychodzi kontynuacja, czy tam jakieś kolejne przygody tej bohaterki. No to sprawdźmy, czy faktycznie jest się tutaj czym zachwycać. 22 to nasze rodzime podwórko, znowu science fiction, Niezwyciężony Stanisława Lema. To będzie moja trzecia książka Lema, po Bajkach robotów oraz po Dziennikach gwiazdowych, które mi się podobały, ale nie chcę jeszcze się rzucać na Solaris, więc tak małymi kroczkami sobie pójdę na razie przez inne jego pozycje. W ramach przedostatniej książki zostajemy w klimatach, bo chciałabym się zabrać za kolejny klasyk gatunku, czyli za Fundację Asimowa. Uważam, że to będzie jedna z bardziej ambitnych pozycji z tej listy i też może nie na najbliższy czas, ale byłabym bardzo zadowolona, gdyby chociaż ten pierwszy tom udało mi się spróbować. Może nie dam rady i nie przebrnę, ale chcę spróbować.
No i na koniec książka, która była omawiana niedawno na kanale Pod naporem. I chodzi mi o dwie powieści ruchu Mateusz Górniak. Zaintrygowało mnie tutaj to, że autor jest młody i wprowadza właśnie perspektywę tego nowego pokolenia, bliższego mnie. Jest wprawdzie jeszcze parę lat młodszy ode mnie, no ale nadal liczę na coś, co będzie bliskie moim doświadczeniom i z czym w jakiś sposób będę się mogła utożsamić. I to się okaże. I tak wyglądają moje najbardziej skonkretyzowane na ten moment plany czytelnicze na ten rok. Naprawdę na każdą z tych książek mam wyraźną ochotę, więc liczę na to, że pójdzie mi lepiej niż zeszłoroczny TBR. Na koniec chciałabym jeszcze Wam bardzo serdecznie podziękować za 100 subskrypcji na kanale. Była to dla mnie liczba bardzo odległa, a stała się realna i jestem wdzięczna za każde Wasze kliknięcie, każde wyświetlenie i każdy komentarz. Dajcie proszę znać, czy i jakie książki Wy planujecie na ten rok, a ja na dzisiaj dziękuję za Wasz czas i do usłyszenia.